Wow, jesteście niesamowici! To, co zrobiliście pod poprzednim odcinkiem, po prostu wow! Mam nadzieję, że pod tym filmem zostawicie czterysta pięćdziesiąt łapeczek w górę. A my lecimy do odcinka i dziękuję wam, że wbiliście poprzedni próg łapek. Mam nadzieję, że także ten pobijecie. Lecimy! Siemaneczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Oceniam wasze składy w FIFA Mobile i tak jak powiedziałem wstępie, jesteście po prostu niesamowici. Teraz, kiedy nagrywam ten odcinek, jest ponad pięćset łapek w górę, a prosiłem was o tylko trzysta pięćdziesiąt, więc dziękuję wam, dziękuję wam. Jeżeli, jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym odcinku, to wysyłajcie składy z FIFA Mobile oraz z FIFA osiemnaście na podany Facebook, jest on podany, powtórzyłem się, jest on w opisie, jak także na e-mail nilven małpa gmail, oczywiście tam jest V, ale to jest nieważne. Jeżeli nie macie Facebooka, to wyślijcie skład z FIFA Mobile bądź FIFA osiemnaście właśnie na e-mail. I teraz tak, wysłaliście mnóstwo, mnóstwo, i jeszcze raz powiem, mnóstwo składów. Jestem wam niezmiernie wdzięczny, ale też muszę wam powiedzieć, że nie dam rady wszystkich zmieścić w jednym odcinku. Po prostu nie dam rady. Więc będą kolejne odcinki. I tyle, więc nie bądźcie źli na mnie, że ej Nilven, ale ja wysłałem, ja wysłałem na początku. Dlaczego ja jestem w trzecim odcinku? Może być też tak, że ta seria będzie powyżej pięciu odcinków. I na razie tak to wygląda, bo powiem tak, ja nie chcę robić odcinków piętnaście minut, wolę robić odcinki po dziesięć minut. Dobra, lecimy, moi kochani, do pierwszego składu nadesłanego od Czarka, osiemdziesiąt pięć overall. No i co mogę powiedzieć, co mogę powiedzieć? Poczekajcie. Dobra, już nieważne, już nieważne. Co mogę popatrzeć na ten skład? Oczywiście ja oceniam składy według mojej opinii. Możecie się sugerować, możecie nie. Możecie powiedzieć, ale Nilven, ty powiedziałeś, że Januza jest wolny, ale on ma, nie wiem, dziewięćdziesiąt sto tempa. Oczywiście, bo ja tych kart nie widzę. Nie ma, nie ma przeglądu kart na internecie. Nie ma coś takiego, że wpisujecie sobie Mora i FIFA Mobile. Nie ma kart z FIFA, jakby z FIFA osiemnaście Mobile. Nie ma. A, a karty z FIFA osiemnaście różnią się od FIFA Mobile, więc ja nie widzę, ile oni mają tempa. Dlatego takie oceny. Ale dobra. Lecimy. Mamy tutaj skład od Czarka i powiem tak.
Kapitalna pomoc, kapitalna pomoc. Jeszcze nie powiedziałem takiej fajnej rzeczy, że ja te składy analizuję na bieżąco. Ja tych składy, ja te składy w ogóle nie patrzę przed, przed nagraniem. Wchodzę, oceniam i tyle, żeby to było fajne, wiecie, fajnie naturalne, nie? Bo tak to, wiecie, no nie ma co, ja chcę być po prostu człowiekiem naturalnym, patrzę i robię. Dobra, Cristiano Ronaldo jest zajebisty, Tolisso, Krychowiak, Emre, Can lub Cian. Okej. Prawa obrona może być. Gaze tak samo może być. Widać, że Ali tobie nie pasuje, więc poszukałbym jakiegoś fajnego obrońcę, który ma osiemdziesiąt tempa i fizyczność oraz główki powyżej tak osiemdziesiąt pięć. To byłoby zajebiste, może jakiś Fosumensach, Okore, Onłocha. Jest masa takich zawodników. Lewa obrona też może być. Kogo bym wymienił, to jest bramkarz i napastnik. I napastnik prawa, prawe skrzydło jest ok. Ellis, spoko. Więc skupiłbym się na zamianie bram, e, obrońcy, chyba że zmienić jakoś, jakąś e, formację, ale obrońca, środkowy, e, bramkarz i napastnik i myślę, że wygląda dobrze. No i lecimy dalej, mamy tutaj skład od Darka, dziewięćdziesiąt overall killer. Pozdrawiam Ciebie oraz poprzedniego ziomeczka, jak też, jak też następnych, bo często zapominam to mówić. No i zobaczmy na, tego skład, na ten skład. Boruc, Cristiano Ronaldo, Suarez, Gaitan, M G, Kran lub Cian, spoko, Ali, Guardado. Popatrzmy na obronę. Jest ok, jest ok. Myślę, że składzik jest dobry i, i dobrze, jest po prostu świetnie. Daję okejkę. Nie zwalniamy tempa, lecimy. Tutaj skład od Dawida dziewięćdziesiąt pięć. Jak zawsze taki w, w takich składach nie ma co za wiele oceniać, po prostu skład wyśmienity, nie ma co zamieniać, dodawać. Oczywiście nie pasuje ten Eden Hazard, ale na pewno sobie znajdziesz jakiegoś Martiala czy nie wiadomo kogo. Piękny skład. I właśnie, możecie wysyłać takie składy, bo ja lubię patrzeć, jak inni, lepsi ode mnie zawodnicy budują składy. Więc wysyłajcie składzik. Cudowny. Mamy tutaj skład od Jana osiemdziesiąt siedem i właśnie jest ten, jest ten Januzaj, którego w poprzednim odcinku powiedziałem, że jest za wolny, ale pisaliście, że jest ok, więc spoko, Jano. Powiem tak, napad, dobrzy, dobry, pomoc, Jest świetnie, tak samo z obroną. Lukaku, Fosu-Mensah, Varane i Jedlin. Jest to świetna obrona, świetna obrona, propsuje. Lukaku, świetne tempo, ja nawet go używałem, świetne tempo. Fosu-Mensah, Varane wiadomo i Jedlin. Tak, jeszcze bramkarz, więc świetny skład. No i mamy tutaj skład od Kacpra. Wow, jest kilka... Kilka dziwnych pozycji, znaczy dziwnych pozycji. Powiem tak, Nelson Semedo nie jest na pozycji, powtórzyłem się. Chyba w formacji tutaj masz troszeczkę taką złą. Powiem tak, Ronaldo oczywiście dobry, bramkarz, okej. Traore widzę, że z Lukasem są na tej samej pozycji, więc brakuje ci napastnika. Kogo bym ci polecił? Widzę, że zrobiłeś Semedo z, z tego eventu. No, myślę, że... Myślę, że jakiś totek by się coś pojawiło, coś taniego, bo brakuje u ciebie napastnika. Widzę, że Ali też nie jest na pozycji. No, ciekawe. Widać, że u ciebie w ogóle pozycja. Widzę, że jest formacja w ogóle nie bangla. Środkowy, lewy obrońca. Ten, ten Granqvist. Do wyrzucenia. Dobra, przejdźmy tak. Co do wyrzucenia? Do wyrzucenia jest lewy środkowy obrońca. Brakuje formacji. I tyle, bo tak. Ronaldo, spoko gracz. Traore to samo. Lucas jest świetny. Lemar jest też świetny. Ali jest świetny, ale i na pozycji. Draxler, dobry. Zaha to samo. Ten lewy środkowy obrońca, tra trage no tragedia. Nelson Semedo jest świetny, ale nie na pozycji. Inaldo jest gites, więc co bym tutaj poradził? Poradziłbym wyszukania dobrej formacji i próbowania coś grać, bo widzę, że te, widzę, że tracisz, zrobiłeś Semedo, zrobiłeś Semedo, a w ogóle go nie używasz w składzie, to jest ból. Tak samo jak nie używasz Aliego, też. No i tak samo jest z, z napastnikiem, więc na tych pozycjach bym się po prostu skupił. Doradzę ci, powiem tak, napastnik musi być szybki, na przykład, na przykład tak, dziewięćdziesiąt tempa, osiemdziesiąt strzelania. To jest świetna statystyki, więc na tym się skup. Oczywiście możesz grać z zawodnikami nie na pozycji, ale zawsze traci się te bonusy z skill boostów, więc tyle. Lecimy dalej i mamy tutaj skład od Karola, siedemdziesiąt siedem, F C Ręcznik. Dym, dym, dym. Co tutaj mamy? Składzik taniutki, początkowy, więc tutaj nie będę za dużo oceniał, bo ja też byłem początkowym graczem i miałem skład straszny. Teraz patrzmy, do wyrzucenia oczywiście jest napastnik, yy, napastnik, bramkarz, Szmatuła.
Do wyrzucenia. Ronaldo oczywiście zostaje. Jardes, mordo. Jeżeli masz Jardesa, ulepszaj go. Ulepszaj go. Jardes na pewno się sprzyda. Więc jeżeli nie planujesz zrobienia jakiegoś napastnika, to ulepszaj Jardesa. Wiele osób go robi. Bestia straszna. Eps. Troszeczkę jest zdjęcie małe, więc troszeczkę nie widzę, sorry. Eps. Nie na pozycji, ale chyba gościu jest dobry. Tak mi się wydaje, więc oszczędzę go. Cyprien, Partey i Dabo. Okej, tylko że S D M nie jest na pozycji, ale ten, jakby tą pomoc bym zostawił, bo to są zawodnicy dobrzy. Przejdźmy na obronę. Durmisi, ok. Gaze może być. Savic ma mało tempa, ale zważywszy na to, że jesteś początkującym graczem, zostawiłbym go do chwili osiągnięcia osiemdziesięciu kilku i bym go zmienił. Wiadomo na kogo. osiemdziesiąt tempa, dajmy siedemdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt, nie dziewięćdziesiąt. Dajmy tak, siedemdziesiąt pięć tempa, osiemdziesiąt pięć fizyczności, osiemdziesiąt pięć skoczności. Fantastyczne to, bo są statystyki takie unikalne, takie dobre, które poz-, pozwolą ci wejść dobrze w tą grę. Widzę, że masz pięćset dziewiętnaście tego energii, fajnie. No i dobra, no i prawa, pom-, prawa obrona nie na pozycji. To się nie wypowiadam, więc powiem serio. W moim odczuciu powinieneś upgrade'ować Jardesa, Cypriena, Cypriena, Dabo. Możesz Epsa, możesz także w drugiej kolejności upgrade'ować lewą obronę, śro-, środkowego lewego i tyle. Reszta jest do zmiany, ale jak powiedziałem, jesteś początkującym graczem, więc za dużo jakby nie oczekuję od ciebie, więc, więc jest ok. Więc jest ok. Dobra, to było na tyle z tego materiału. Chciałem, żeby ten, żeby ten odcinek zmieścił się w granicach dwunastu minut. Mam nadzieję, mam nadzieję, że mam nadzieję, że się zmieściłem. Jeżeli nie, to przepraszam. I powiem tak, mam, powiem szczerze, że na tą chwilę mam przynajmniej dwa odcinki do przodu. Znaczy, mam dwa odcinki. Tyle nadesłaliście składów, więc na pewno pojawią się kolejne odcineczki. Jeżeli się ten materiał podobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subik na kanale wraz z dzwoneczkiem i widzimy się w kolejnych materiałach. Teraz odcinki codziennie, więc do zobaczyska i tyle. Pamiętajcie, że każde zmiany są subiektywne, więc możecie się dostosować, możecie nie, możecie powiedzieć Nilven, mówisz głupoty, mówisz, mówisz, masz rację, no wiecie o co chodzi. Ale mam nadzieję, że, tym, że tych słabszych graczy po prostu troszeczkę nauczyłem. Do zobaczyska.